Dzień dobry, dzień dobry, witam w podcaście Nauczycielka na swoim i dzisiaj ze mną jest Anna Karwowska, filolożka, dydaktyczka i przede wszystkim badaczka dysleksji, twórczyni metody Logika Języka dla dyslektyka. Ania właśnie zajmuje się przede wszystkim dysleksją, szkoli nie tylko nauczycieli, ale też rodziców i tutaj też wspomnę, że sama korzystałam ze strefy dla rodziców. Przyszłam po prostu do Ani przede wszystkim jako mama, ale to właśnie możecie posłuchać tej naszej rozmowy, jak tutaj podlinkuję. A dzisiaj mam do Ani mnóstwo pytań właśnie o dysleksję, o objawy dysleksji u dzieci, ale na początku witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję, że zgodziłaś się na rozmowę.
Dziękuję, jest mi bardzo, bardzo miło.
Aniu, to tak, bo generalnie ja sama też długo żyłam w takim przekonaniu, że dysleksję rozpoznaje się dopiero w szkole. Tak, <laughs> jestem osobą, która ukończyła studia nauczycielskie, tak, ale miałam takie długie przekonanie, że jak dysleksja to właśnie, że ona jest rozpoznawana w szkole. Tymczasem objawy dysleksji można rozpoznać dużo, dużo wcześniej, na wcześniejszym etapie i sama właśnie o tym wspominałaś mi, kiedy zapisywałam się do ciebie na strefę. To Aniu, tutaj też tego podcastu będą słuchali nie tylko nauczyciele, ale też rodzice. Jakie objawy są dysleksji u na przykład po prostu u dzieci, u maluchów, które jeszcze nie chodzą do szkoły?
Tak, takim najprostszym, jednym z objawów, jednym z nich, co oznacza, że to może być, ale nie musi. Ja zawsze mówię, dysleksja to jest spektrum. Przede wszystkim dysleksja nie pojawia się magicznie w klasie czwartej. Ja wiem, teoretycznie w klasie czwartej powinien być zamknięty cały proces nauki czytania i wtedy dopiero możemy zdiagnozować, tak jest nie tylko w Polsce, ale to nie pojawia się w czwartej klasie. Był bardzo ciekawy artykuł w Nature, który mówił o ekspresji genu. Także albo się dyslektykiem jest, albo się nim nie jest. Nie mówię tutaj o różnego rodzaju chorobach, wypadkach i tak dalej. Zupełnie inny temat. A więc, jeżeli dziecko ma problemy z rozwojem mowy, ma trudności z różnicowaniem głosek, na przykład p, b, t, d, k, g, f, w, s, z, to już taka klasyka. Coś nam, że tak powiem, świta. Problemy z integracją sensoryczną. Mogą, nie muszą, muszą być, ale ogólnie trudności z integracją sensoryczną dają nam znać, że coś jest na rzeczy. Po prostu tutaj jakby trzeba pogrzebać. Dodatkowo słaba obręcz barkowa u dzieci. Fizjoterapeuta zauważy. <clears throat> Dodatkowo u dzieci jeszcze będą na przykład trudności z typu powtórzenie rymu, jak klaszczemy. Trudności na przykład z powtarzaniem wszelkiego rodzaju rymowanek. Dla dzieci mamy tam sroczka kaszkę warzyła, te wszystkie angielskie nursery rhymes i tak dalej, to jest klasyka w każdym języku. Jeżeli dziecko teoretycznie w przedszkolu mamy jakby takie już powinno być zainteresowanie literami i czasami to zainteresowanie jest, ale za tym jakby idzie frustracja. I zamiast czekać, bo ja zawsze powtarzam, po co czekać? To nie musi być dysleksja, ale jeżeli my zaopiekujemy dziecko na wcześniejszym etapie, to będzie mu o tyle łatwiej w podstawówce. To jest tak proste. Tym bardziej, że w szkole podstawowej dziecko zaczyna uczyć się drugiego języka. I ja wiem, że się skupiamy na komunikacji, komunikacja jest ważna, ale jak ten pierwszy język jest tak bardzo ładnie ustawiony, to ten transfer między językami idzie szybciej. Po prostu.
Mhm. Tutaj jeszcze chciałam dodać, bo no to akurat jest taki mój przypadek, że ja do ciebie trafiłam właśnie w momencie, kiedy moja córka widziała, że inne osoby z grupy już czytają. Tutaj dodam też, że ona urodziła się na końcówce roku, bo jejku, to źle brzmi, po prostu jest z końcówki roku, jest z grudnia i jest duża różnica jeszcze w tym wieku między dziećmi załóżmy z stycznia, a z grudnia, a ona po prostu chciała te dzieciaki dogonić, jeżeli chodzi o czytanie. I właśnie, co znaczy tutaj już w sumie odpowiedziałaś wcześniej, tak? Ale jeżeli właśnie dziecko wykazuje taką chęć, że chce czytać, to właśnie dlaczego mu nie pomóc, nie?
Absolutnie. Tym bardziej, że proces czytania to jest proces długi. My zapominamy, bo często karmi się nas bajkami, że trzeba tylko podłożyć coś do czytania i dziecko automatycznie zaczyna czytać.
Mhm.
Nie, nie.
Mhm.
Polski też nie jest językiem o przejrzystej ortografii, jest tak w połowie, tak jak niemiecki. Dlatego mówię, że na przykład dzieci z dysleksją bardzo lubią niemiecki. Ja się im wcale nie dziwię, bo jest też piękny i logiczny. Więc <clears throat> ponieważ to nie jest język przejrzysty, tylko jest półprzejrzysty, ten proces nauki czytania zajmie czas.
Tak.
Czytanie nie jest dla nas ewolucyjnie wgrane od setek tysięcy lat.
Mhm.
To jest mówienie. Czytanie jest dla nas nowe, dla ludzi, dla mózgu, więc trzeba go nauczyć. Jakby tutaj czekanie, takie podejście, że poczekamy, ja rozumiem dobre intencje, które za tym podejściem stoją, ale to jest więcej krzywdy niż pożytku w takiej długoterminowej perspektywie.
Mhm. Mhm. Dobrze, to w takim razie jak wspierać właśnie dziecko w tym rozwoju czytania?
To jest bardzo dobre pytanie. Zacząć od mowy.
Mhm.
Mowa zawsze poprzedza czytanie, czyli pracujemy na aparacie mowy. Jeżeli mamy jakiekolwiek trudności logopedyczne, logopeda. Często też zresztą w przedszkolu, tak, jest logopeda i on tam już jakby zauważa, że jeżeli coś się dzieje z dzieckiem. To jest pierwsza rzecz.
Mhm.
Druga rzecz, czytanie zaczyna się od dźwięku. Ja wiem, że dużo osób mówi, nie, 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 literka, literka. No ale jak my zaczniemy dziecko uczyć czytać z literki, no to nie wprowadzimy najpierw <laughs> głoski albo sylaby. Ja mówię, są dwa podejścia, obydwa są dobre, trzeba wybrać jedno i nim iść. Nie ma czegoś takiego, że jedno stoi wyżej od drugiego.
Mhm.
Na przykład dla dzieci anglojęzycznych metoda głoskowa jest <laughs> lepsza, znaczy nie lepsza, łatwiejsza, bo jest szybszy transfer języka, po prostu, bo idziemy w języku angielskim od głoski.
Mhm.
Ale taką pierwszą podstawową rzeczą jest, że wychodzimy od dźwięku, czyli wychodzimy albo od głoski, albo od sylaby.
Wszelkiego rodzaju zabawy, które uruchamiają kanał multisensoryczny. Ja wiem, że nie ma badań, ale wszelkiego rodzaju zabawy, kiedy dziecko pisze paluszkiem, kiedy czytamy, kiedy jakby wprowadzamy dźwięk, albo dźwięk, albo sylabę i prowadzimy do zapisu, bo to zawsze w tą stronę powinno iść, tak mówią badania. Wiem, że niektórzy uczą liter i potem się ciężko uczy dziecko czytać na przykład k, o, ta, czy coś w tym rodzaju, tak? Ponieważ dziecko zna literki, to odkręcanie literek do głoski i w odwrotną stronę to zajmuje o wiele więcej czasu. Wprowadzanie motoryki małej, proste zabawy, bo ja tak jak mówię, no po prostu naprawdę nauki czytania nie trzeba jakichś wielkich, że tak powiem, zaprzęgać sylaby, biały kartonik, wydrukować, przykleić, robić słoiczki, wprowadzać, jakby przechodzić przez to jako coś, co jest na tyle naturalne, że możemy się tym bawić i powolutku, i wtedy automatycznie wyjdzie na przykład, czy dziecko nie ma problemu z różnicowaniem głosek, czy na przykład nie ma problemu z różnicowaniem i zaczyna czytać, ale ma problem z zapisem. Tutaj z zapisem my wiemy, że rączka się rozwija, dlatego ja często mówię, pisać na przykład paluszkiem, po piasku, farbkami i tak dalej, tak? To nie musi być takie pisanie, że sadzamy dziecko w ławce i ono ma tam nam pisać przez pół godziny, bo to nie o to chodzi.
Ale powiem, że tutaj właśnie ta nauka czytania i pisania to wręcz się tak kojarzy, że siadamy do biurka albo siadamy gdzieś z książką i czytamy i ty masz czytać, dziecko, nie?
Tak,
A to wcale to tak nie wygląda. A powiedz mi jeszcze, Aniu, jakie są mity na temat dysleksji, które są powielane w edukacji, a jest ich wiele, tak wiele jak na temat personalizacji w sumie.
dokładnie. Ojej, tych mitów jest tak dużo. Przede wszystkim <laughs> nie czytamy globalnie. Ja od razu mówię, czytanie globalne, ja bym, nie wiem, jak mogła jedną rzecz zmienić, to bym powiedziała, żeby wszyscy zapomnieli o czytaniu globalnym. Nie czytamy globalnie. Ja nie będę tutaj robiła całej historii do lat 50. i 60., do stanu, skąd to się wzięło. Nie czytamy globalnie, bo jak czytamy globalnie, uruchamiamy prawą półkulę naszego mózgu, która jest odpowiedzialna za rozpoznawanie obrazów. A my jako ludzie musimy uruchomić lewą półkulę i nie tylko. I wtedy musimy jakby przeprogramować ten mózg i uruchomić kilka obszarów, żeby ten mózg zaczął czytać. Więc to czytanie globalne na dłuższą metę jest zawodne, bo pamięć ma swoje limity i chociażbyśmy tutaj wyszli z siebie, tego nie jesteśmy w stanie ograć, to po pierwsze. No a po drugie, no nie ma co ukrywać, czytanie globalne to jest czytanie na zasadzie wychodzę z jaskini, czy ta osoba jest bezpieczna, czy nie.
Po prostu. Więc nie. Dodatkowo, że trzeba czekać, że dyslektyk nie nauczy się języka. Nie wiem, no ostatnio miałam też na konsultacji wczoraj mamę, która <laughs> przeczytała jedną książkę, jedną z wiodących autorek, w której powiedziano, że lepiej, żeby się hiszpańskiego dziecko uczyło. Nie wspominając o tym, że gramatyka hiszpańska wcale nie jest prosta. I jednak to też trzeba się troszeczkę na dłuższą metę, mimo że hiszpański ma przejrzystą ortografię, na dłuższą metę, czy we włoskim, czy w hiszpańskim dalej tej nauki jest więcej. To nie jest prawda. Może się nauczyć języku, tylko trzeba wiedzieć, jak nauczyć tego języka. Nie ma wzrokowców, słuchowców, kinestetyków i czegoś tam jeszcze. Na to też są twarde kwity badawcze. Nie ma. To są takie podstawowe rzeczy. Ja bym powiedziała, zacząć od tego, jak ta nasza głowa działa. Po prostu nie czekać do czwartej klasy, bo ja wiem, że w czwartej klasie będzie diagnoza, ale zobaczcie, czytanie powiązane jest z gramatyką, z ortografią, z pisaniem. To są takie ważne umiejętności, które w czwartej klasie, jeżeli nie są chociaż trochę zaopiekowane, ja nie mówię o płynności w 100%, tylko o takim zaopiekowaniu, że my już wiemy, gdzie idziemy i już tylko jakby dokręcamy pojedyncze śrubki i powolutku sobie pracujemy, ale nie ma już takiego stresu, że dochodzi historia, że dochodzą inne przedmioty, trzeba długo czytać, coś napisać.
Tak, i w pewnym momencie są w sumie trzy języki do ogarnięcia dla takiego dziecka, bo mamy język polski. No dobra, to jest nasz język ojczysty, ale tam też są wypracowania, czytanie ze zrozumieniem. Jest angielski, jest drugi język, zazwyczaj hiszpański, niemiecki. I ja jako właśnie nauczycielka, już nie nauczycielka systemowa, tak, ale nawet jak teraz pracuję z dziećmi z edukacji domowej, to właśnie widzę, jak ta dysleksja, która była niezaopiekowana, te objawy dysleksji, które były niezaopiekowane gdzieś tam na tym wczesnym etapie, one się ciągną.
Tak, ciągną się. Ja mówię, po prostu szkoda czasu. Zawsze da się wszystko zrobić. Nie ma czegoś takiego, że nam odetnie prąd w wieku lat 18, my się przestajemy <laughs> uczyć, ale po co tracić czas? Z wiekiem mamy więcej obowiązków, więcej nauki i te wszystkie trudności, które są niezaopiekowane, będą się za nami tak ciągnąć.
A to takie pytanie mi się narodziło właśnie o twoje doświadczenie, bo też właśnie kiedyś jak rozmawiałyśmy, to wspominałaś, że pracowałaś w szkole i może chcesz się podzielić, jak z twojego doświadczenia wyglądało to ciągnięcie się tej dysleksji na...
Ojej.
Słuchamy, jesteśmy bardzo ciekawi.
O Boże, to było straszne. <laughs> Naprawdę, ja pamiętam, dostałam klasę jedną, która była pełna dyslektyków i nie tylko. I tak naprawdę to się ciągnęło. Matematyka, język, polski, geografia, na każdym przedmiocie. Nie było, bo nie ma przedmiotu. Ja mówię, że matematyka i język to są takie dwie gałęzie tego samego drzewa. Wbrew pozorom są bardzo podobne. Tutaj jakby czegoś nie nadrobimy, to się będzie z nami ciągnęło. Nie potrafimy pisać dobrze w języku polskim, nie jesteśmy w stanie wyprowadzić jakiejkolwiek, nawet już nie mówię o tez, ale nawet po prostu zrobić plan, z którego my przepiszemy to, że tak powiem, zrobimy na przykład rozprawkę i tutaj znowu bardzo wszystko skracam. Będziemy mieli problemy. Biologia, historia, geografia, dojście do matury, kiedy budzimy się Już takie <laughs> od ćwierć wieku te przypadki, nawet teraz E8, a jeszcze wcześniej matura, że ktoś się budzi pół roku przed maturą albo pół roku przed E8 i jest wielki płacz i zgrzytanie zębów. Ja mówię, no w tym momencie to my możemy tylko tak punktowo po prostu działać, jakby podchodząc do tego, z czego najwięcej punktów jesteśmy w stanie ugrać i co jesteśmy w stanie wypracować, to są tak ogromne problemy. Ilość stresu, nie tylko dla rodzica, ale też dla dziecka,
Tak.
które w tak krótkim czasie musi nadrobić materiał, jest absolutnie nie do opisania. Ja pracując w szkole naprawdę, ja już w szkole nie pracuję od 2008 roku, to jest bardzo dużo lat, bo ja po kilku latach odeszłam z tej
Odeszłaś ze szkoły, zanim to było modne.
Dokładnie, dokładnie nie, po prostu ja bardzo uwielbiałam moich uczniów, ale system był stanowczo <laughs> nieprzyjazny.
<laughs>
Zarobki swoją drogą też, to już w ogóle pominę milczeniem, ale chodzi o to, że to jest jakby kaskada problemów.
Mhm.
O, jakby nam się psuł samochód, pali nam się kontrolka, my jedziemy dalej, jedziemy dalej. W pewnym momencie jest wielki boom.
Znaczy, wiesz co, jak teraz zaczęłaś właśnie o tych uczniach mówić, to dla mnie najgorsze było to, jako nauczycielki, że na przykład przychodzili do mnie rodzice i nie wypowiadali się dobrze o swoim dziecku, bo ta dysleksja to po prostu był taka stygmatyzacja tego dziecka, że ono jest głupie, a to nie była prawda, bo kiedy się właśnie gdzieś tam z nim posiedziało, kiedy nawet przyszło na te zajęcia wyrównawcze, na jakąś taką pojedynczą konsultację, to było widać, że w ogóle zupełnie inaczej funkcjonuje, jak jest sam, jak jest nauczyciel, kiedy ten nauczyciel ma więcej czasu na poświęcenie mu uwagi, tak?
Tak.
Bo wiemy, jak jest w szkole, kiedy mamy 20 dzieci do zaopiekowania, no to się nie da zaopiekować.
Tak. Nie da się, nie da się, to już są pobożne życzenia. I to jest kolejny etap. Ja bym bardzo chciała, żebyśmy w szkole mieli takie warunki, żeby dało się pracować z każdym dzieckiem, żeby były małe grupy, najlepiej, żeby nie były dzielone po nazwisku. To jest case z mojej pracy. Ja zawsze miałam grupy, które były dzielone po prostu według listy. Po prostu <laughs> odcina na pół. Ja zawsze prosiłam, żeby odcinano po prostu poziomami, bo inaczej to była taka trochę po prostu praca bez sensu. Także, ale nie mamy tych idealnych warunków i tutaj im szybciej coś zaopiekujemy, tym naprawdę na przestrzeni lat będzie nam łatwiej. Jakby czasami zapominamy o tym, że z małej rany może się zrobić wielka rwąca rana. Jakby my naprawdę zakleimy ten plasterek, jak dziecko jest małe, komfort życia, już nawet nie mówię pracy, po prostu komfort życia codzienny będzie nieporównywalny.
Mhm. A jeszcze a propos tego, co powiedziałaś, dzielenia na grup, u ciebie było dzielenie do połowy listy według nazwiska i to funkcjonuje też w wielu warszawskich szkołach i mnie to po prostu dziwi, że to nadal funkcjonuje.
Ale też jest podział według płci, tak, że dziewczynki chodzą na <laughs> zajęcia razem, chłopcy chodzą na zajęcia razem, bo przecież z tego można podzielić fajnie informatykę, WF i wszyscy są zadowoleni. I ja powiem tak, ja chodziłam do liceum na Podkarpaciu w Stalowej Woli. To był cały zespół szkół, gdzie było liceum, gdzie było technikum, gdzie była szkoła zawodowa i było tam bardzo dużo uczniów, nie 1000 osób i jakimś cudem w Stalowej Woli w tej szkole był podział na grupy według poziomu zaawansowania, nie tylko na angielskim, ale też na drugim języku, na niemieckim i mało tego, dało się zrobić tak, że WF był podzielony, że dziewczyny, chłopaki i informatyka też, więc to nie jest, że się nie da, to się da, a ja znam naprawdę szkoły w Warszawie, gdzie na przykład jest no takie małe szkoły, tak? Gdzie tego podziału nie ma na grupy.
No, bo
Gdzie na przykład są dwie klasy w roczniku i tego podziału nie było.
to jest kwestia chęci, naprawdę. Wiele rzeczy to jest kwestia chęci.
Mhm. Dobrze, a tutaj jeszcze powiedz, co taki podział na grupy według poziomu zaawansowania mógłby przynieść uczniom? Bo ja w sumie mam też rozwiązanie, jak to zrobić, żeby to wprowadzić do szkół, tylko to musi iść w parze właśnie to, że rodzice mają tego świadomość, że to jest ważne i później idzie odpowiednia dyskusja z kadrą i z dyrekcją. To Aniu, jakie są skutki właśnie tego, że nie ma tego podziału?
Skutki są takie, że mamy na przykład dzieci zmieszane poziomami. Ja już nie mówię, że część dzieci uczy się dodatkowo, część nie, część będzie miała wsparcie, część nie. Część nie potrzebuje po prostu, bo idzie jak dzik w żołędzie za przeproszeniem i żadnych problemów nie mają, coś tam sobie posiedzą, coś podłubają, po prostu leci. Problem jest taki, że nie jesteśmy w stanie nic zrobić, ponieważ nie jesteśmy w stanie czasami prowadzić lekcji na 10 poziomach. Więc albo tracą najsłabsi uczniowie, albo tracą ci, którzy są średni, najzdolniejsi się nudzą, też trochę tracą, no ale najmniej, bo oni są zawsze na przodzie tego peletonu, że się tak wyrażę.
Oj tak.
Czyli albo na przykład mamy podręcznik, czasami też patrząc na niektórych autorów podręczników mam wrażenie, że nie lubią uczniów, bo piszą takie podręczniki, żeby ci uczniowie naprawdę się niczego nie nauczyli. Znaczy jestem <laughs> bardzo rozczarowana tym, często co widzę, ale też podręcznik jest na przykład wymagający, ma bardzo dużo gramatyki, bardzo dużo kolokacji, gramatyki wprowadzanej na zasadzie, że uczeń sobie sam z kontekstu wyciągnie, bo przecież to jest takie dla niego oczywiste, co to jest. Więc zawsze ktoś jest w tyle i ta klasa nie osiąga albo takich efektów, albo dzieci słabsze są najsłabsze i jeszcze mają większe zaległości, aniżeli by miały, bo to jest trochę jakbyśmy grali na 50, nie wiem, instrumentach jednocześnie. Nie da się. Nie da się ani zrobić dobrze sprawdzianu, ani ich dobrze spytać, ani zrobić fajnych konwersacji, ani fajnych dialogów, ani ich wsadzić w grupy na przykład, żeby coś razem porobili, tak, jeżeli już wprowadzimy cały materiał, żeby sobie przećwiczyli, a my trochę jak helikopter między nimi pokrążyli. Bo to jest cały czas takie łatanie wycieków, trochę jakby nam rury w domu poszły, tylko latamy z takimi zaklejkami.
Tak, i zróbmy jeszcze w tej klasie, gdzie nie ma podziału na poziom gdzie nie ma podziału według poziomu zaawansowania, jeszcze tam zróbmy klasę odwróconą, zróbmy stacje dydaktyczne <laughs> i wszystkie najnowsze metody tutaj wprowadźmy. Naprawdę fantastycznie się prowadzi takie <laughs> zajęcia.
Dokładnie.
Tak, kiedyś właśnie próbowałam przetestować stacje dydaktyczne. Nie wiem, co mi odbiło, ale naprawdę próbowałam przetestować stacje dydaktyczne w klasie, gdzie był zmieszany poziom. Nie wyszło to. Nie wyszło to, wyszła i no, trzeba było po prostu działać klasyczną strukturą i to było najbardziej efektywne w takich klasach.
No.
Ale a propos jeszcze tych podręczników, to się tutaj zgodzę, że ja czasami właśnie jak otwierałam podręcznik, to dla nauczyciela tam był jeden wielki chaos. Co ja właściwie dzisiaj z tego podręcznika mam przekazać dzieciakom?
No.
Nie?
Dosłownie.
Dobrze, Aniu, to jeszcze tak, rola rodzica w tym całym procesie edukacji.
Bardzo ważna. Rodzic jest absolutnie kluczowy. Przede wszystkim nie obrażamy naszego dziecka, nie poniżamy go. To, że ktoś z czymś ma problem, bądźmy realistami. My też nie jesteśmy wszechstronni i wybitni w każdej dziedzinie. To po pierwsze. Po drugie, nawet jeżeli szkoła jest trochę, powiedziałabym, niezaangażowana, to naszą rolą jest bycie proaktywnym adwokatem naszego dziecka. Nikt nikomu nie będzie tak zależało, to znaczy niektórym będzie, ale będzie bardzo mała ilość nauczycieli, bo są tacy, którym będzie bardziej tak samo zależało jak nam. I z tym się trzeba pogodzić, tu nie ma co rozdzierać szat, więc wymagać, wymagać, przychodzić, prosić, rozmawiać. Jeżeli są jakiekolwiek trudności, zacząć od polonisty, ponieważ polonista ma dziecko jakby najczęściej na swoich lekcjach, więc powinien zauważyć jakieś trudności. Jeżeli szkoła nie chce skierować na diagnozę, to się doprosić. Jeżeli szkoła kieruje, to podziękować i lecieć na tą diagnozę i się nie obrażać, bo to nikt nie chce zrobić dziecku krzywdy, tylko wręcz przeciwnie, w trosce o tego ucznia chcemy zobaczyć, co tam się dzieje. I więc ta diagnoza jest takim pierwszym papierkiem lakmusowym. Więc rola rodzica jest w ogóle nie do przecenienia.
Tak, i tutaj też jest właśnie bardzo ważny ten aspekt tej diagnozy, jeżeli chodzi o dysleksję, bo naprawdę znam przypadki, gdzie dzieci na przykład dowiadywały się, dostawały diagnozę w 8 klasie i to nie było tak, że oni dostawali specjalnie tę diagnozę, żeby pisać dłużej egzamin, tylko naprawdę ciągnął się problem i dopiero gdzieś później ktoś go nazwał, zauważył.
No.
To jest straszne, że później takie dziecko, które nie było zaopiekowane właśnie na wcześniejszych etapach, po prostu jeszcze się stresuje tym, jak on będzie ten egzamin pisał, nie? A to też nie są fanaberie, że takie dziecko ma ten egzamin pisać dłużej.
Dokładnie. Dokładnie, tak. Ja mówię, to jest po prostu, nie warto odkładać. Naprawdę, ja już tyle lat pracuję i co roku, Asia, wiesz jak to jest, pysałaś te same przypadki, że przychodzi rodzic w 8 klasie, ja sobie myślę, dlaczego nie przyszedłeś w 7 chociaż? To by naprawdę tyle zmieniło.
Tak, dokładnie, ale tutaj jeszcze dodam, jeżeli właśnie tego będą słuchali rodzice i nauczyciele, to jeżeli w waszych szkołach, bo naprawdę, jeżeli tego słuchają osoby uczące, nauczające języka angielskiego, to one bardzo dobrze sobie zdają sprawę z tego, że nie da się pracować, znaczy da się, ale jakim kosztem, w grupach, gdzie nie ma podziału według poziomu zaawansowania, dlatego idźmy w ten dialog z rodzicami, z naszymi uczniami, nawet podpuszczajmy ich, że to jest taka dyskryminacja w sumie, nie? No kurczę.
Dokładnie.
Ale nie róbmy też z tego wojny, tylko po prostu taki wprowadźmy dialog, że chcemy zmiany, tak? I wtedy pisać razem pisma do dyrekcji, dyskutować o tym. Jeżeli nauczyciel widzi, że rodzice też chcą z nim współpracować, to nawet opowiedzenie o tym przypadku w trakcie rady pedagogicznej już dużo robi, tak? Bo można później rozplanować kolejny rok szkolny.
Dokładnie.
Mamy luty, niedługo będą pewnie ruchy kadrowe, będzie planowanie, ile będzie godzin w szkołach we wrześniu i tak dalej. Warto tym tematem zająć się teraz, jak tego słuchacie i nie czekać do września.
To prawda.
Aniu, czy chciałabyś jeszcze tutaj coś dodać?
Nie, już chyba wszystko powiedziałam, także <laughs> dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze do zobaczenia w jakichś innych rozmowach na temat edukacji. Podlinkuję tutaj oczywiście wszystkie, jejku, <laughs> wszystko na temat Ani, na temat strefy rodziców, strefy dla nauczyciela, to tutaj będą w opisie tego filmu, także tutaj też zachęcam właśnie i rodziców, i nauczycieli do korzystania z tego, co tutaj Ania ma dla Was do zaoferowania. Bardzo dziękuję za rozmowę i do usłyszenia. <laughs>
Dziękuję ślicznie.